Cześć, witamy Was na Wydziale Filozofii i Socjologii.
Jestem Magda i razem studiujemy filozofię,
Ja jestem Martyna. Mamy u siebie dużo organizacji studenckich, między innymi samorząd studencki, którym jesteśmy, oraz wiele kół naukowych.
które Wam zaraz pokażemy.
Jesteśmy przedstawicielami Koła Naukowego Holon z Wydziału Filozofii i Socjologii, którego misją jest przede wszystkim popularyzacja myślenia filozoficznego i wiedzy filozoficznej, ale w sposób przystępny dla, dla każdego, tak żeby pokazywać ludziom, że wiele zagadnień filozoficznych obecnych jest w naszym życiu, we współczesnej sztuce, kulturze czy obecnych dziedzinach nauki i wiele z nich, nad wieloma z nich w ogóle się dzisiaj nie zastanawiamy i nie domyślamy się w ogóle ich obecności w takich dziedzinach życia. I my chcemy zwracać uwagę na to, że często jest się nad czym zastanowić, a nasza rzeczywistość, która wymaga zwłaszcza dzisiaj krytycznego oka, no jest po prostu czasem dla nas zbyt skomplikowana, żeby ją łatwo zrozumieć.
W ramach tego, żeby filozofia wychodziła poza świat akademicki, bo wiadomo, nie tylko samym myśleniem filozof żyje, tylko mediami troszeczkę też. I żeby ta filozofia była bardziej przystępna, bardziej obrazowa, łatwiejsza do zrozumienia przez przeciętnego odbiorcę. Z tego względu, że nam jako członkom i w ogóle twórcom koła wydaje się to bardzo ważne, żeby ludzie, którzy właśnie się troszeczkę gubią może w tej dzisiejszej skomplikowanej rzeczywistości, mogli się odnaleźć właśnie poprzez jakby głębsze spojrzenie dzięki powiedzmy jakiemuś reżyserowi, który naświetlił jakieś zagadnienie może troszeczkę lepiej. Jeżeli traficie na Wydział Filozofii, no to serdecznie zachęcamy Was właśnie do tego, żebyście się zapisali do Holonu i wtedy będziemy mogli coś wspólnie zorganizować albo chociażby wyjść na filozoficzną kawkę przed drzwi od wydziału.
Koło Naukowe Kreatywności Społecznej Kreatywni powstało w maju dwa tysiące piętnastego roku z inicjatywy studentów kierunku Kreatywność Społeczna jako odpowiedź na potrzeby rozwijania kreatywnego myślenia i działania na różnych obszarach życia społecznego. Po blisko sześciu latach działalności cieszy się coraz większym zainteresowaniem wśród studentów naszego Wydziału Filozofii i Socjologii, licząc obecnie ponad pięćdziesięciu członków.
W ramach podejmowanych działań staramy się przede wszystkim rozwijać nasze zainteresowania naukowe, poszerzać swoją wiedzę i umiejętności z zakresu szeroko pojętej kreatywności, a także rozpowszechniać ideę kreatywności wśród młodzieży szkolnej, umożliwiając pozyskanie praktycznych umiejętności kreatywnego działania zarówno w życiu publicznym, jak i prywatnym.
Przede wszystkim jako forma aktywności, która prowadzi do powstania innowacyjnych pomysłów oraz nietypowych rozwiązań.
Nie jest ona wyłącznie darem lub talentem, jaki posiada część ludzkości. Kreatywności bowiem, jak poświadczają coraz bardziej liczne badania, jesteśmy w stanie się nauczyć i wyćwiczyć we wskazanym dla siebie kierunku. I taki właśnie cel przyświeca działalności naszego koła, by umożliwić wszystkim zainteresowanym dostęp do samorealizacji poprzez odkrywanie kreatywności, która drzemie w każdym z nas.
W ramach naszej działalności organizujemy wiele imprez, z czego najbardziej rozpoznawalną jest Dzień Kreatywności. Wydarzenie to organizowane jest corocznie, zarówno w edycji zimowej, jak i wiosennej. W tym roku akademickim Dzień Kreatywności po raz pierwszy odbędzie się w formie wirtualnej na przełomie maja i czerwca. Już teraz zachęcamy Was do śledzenia informacji na naszym Facebooku, Instagramie oraz do wzięcia udziału w naszym wydarzeniu.
W Dzień Kreatywności wszyscy uczestnicy będą mogli sprawdzić swoje umiejętności kreatywne podczas warsztatów prowadzonych zarówno przez studentów, jak i pracowników naszego wydziału, a dzięki różnorodnym grom i zabawom rozwiną własne umiejętności kreatywne. Nie zabraknie też interesujących wykładów prezentujących teoretyczne i praktyczne aspekty idei kreatywności.
Wśród innych wydarzeń organizowanych przez Koło Naukowe Kreatywni należy wymienić nasz coroczny udział w Festiwalu Nauki wraz z bogatą gamą warsztatów, różnymi grami i zabawami organizowanymi w ramach pikniku naukowego. Dzięki pozyskiwanym grantom zorganizowaliśmy wieczory artystyczne dla studentów, mające na celu promocję ich talentów oraz cykle spotkań ze znanymi osobami ze świata kultury. Te z kolei miały na celu zachęcenie do myślenia przyszłościowego oraz do kreatywnej działalności.
Chętnie podejmujemy się również działalności charytatywnej, organizujemy kiermasze książek czy tworzymy różne ozdoby świąteczne. Znajdziecie nas na Facebooku i Instagramie. Także do zobaczenia.
Witajcie, jestem Aleksandra Cząstkiewicz i jestem przewodniczącą Koła Naukowego Kognitywistyki U M C S. Jesteśmy organizacją zrzeszającą studentów zainteresowanych różnymi gałęziami kognitywistycznego heksagonu, od neuronauk po sztuczną inteligencję, stąd każdy znajdzie tutaj miejsce, by rozwijać się tak jak chce. Formalnie koło pracuje na Wydziale Filozofii i Socjologii już osiem lat, gdzie promuje wiedzę o tej wyjątkowej dziedzinie. Nawiązuje też współpracę z różnymi podmiotami, a także pozwala nam nabyć umiejętności przydatne zarówno w pracy naukowej, jak i zawodowej, takie jak metody socjologii jakościowej i ilościowej, obsługa eye trackera, y, czy zarządzanie zespołem. W ostatnich latach współpracowaliśmy między innymi z Fundacją Alfa, y, która zajmuje się diagnozą i terapią autyzmu, a także Polskim Stowarzyszeniem Transhumanistycznym. Ważnym punktem naszej działalności jest organizacja, jak i uczestnictwo w konferencjach naukowych, co pozwala na szlifowanie umiejętności autoprezentacji naszych członków oraz zapoznanie się z pracami osób z całej Polski. Ostatnio organizowane przez nas konferencje to Ogólnopolska, Ogólnokognitywistyczna Konferencja Naukowa Heksagon oraz Ludzkie i Nieludzkie Oblicza Transhumanizmu. A dlaczego warto do nas dołączyć? Przekonaj się sam.
Szanowni kandydaci, jeżeli chodzenie na zajęcia i wykłady nie stanowi dla Was wystarczającego źródła rozrywki, serdecznie zapraszamy Was do samorządu. W tej organizacji każdy z nas jest w stanie znaleźć coś, co lubi najbardziej i co sprawia mu wielką frajdę i przyjemność.
Jako samorząd jesteśmy dla Was, przede wszystkim dla nowych studentów i pomagamy Wam zaaklimatyzować się na naszym wydziale.
Samorząd studencki jest idealnym miejscem do zdobywania cennego doświadczenia, ponieważ wszystko, co robimy, wpływa na to, jak wygląda i funkcjonuje nasz wydział. Wyobraźcie sobie, że ta wnęka, w której teraz siedzimy, została zaprojektowana przez nas i naprawdę uwierzcie, że w samorządzie jesteśmy w stanie zajmować się każdy tym, co lubi po trochu. Od spraw organizacyjnych, administracyjnych, po nawet projektowanie przestrzeni i wnętrz na naszym wydziale.
Serdecznie zapraszamy Was do współpracy z samorządem Wydziału Filozofii i Socjologii. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!